Tak naprawdę nic nie mamy zorganizowane pod tym kątem. Pewnie coś zorganizujemy, bo musimy, żeby tą ofertę stworzyć. Technikum na Witnickiego, kilku patronów, firmy zaawansowanych technologii, Dele, Bosze, firmy logistyczne. To są patrony, które, że tak powiem, oferują jakieś ukierunkowanie zawodowe tych dzieciaków. Tak? To jest zachęta, oni już wiedzą, na co idą. Druga sprawa, sytuacja tego typu. Taki patronat zobowiązuje do pewnych rzeczy. Funduje stypendium. Nie wszystkim dzieciom. Są wybrane jakieś tam jednostki, najlepiej uczące się. Stypendium. Stypendium czasami odpłatne, wyjazdy zagraniczne, tak jak Bosch, tak? Trzecia sprawa. Szkoły, które już mają ugruntowaną jakąś tam renomę na rynku tutaj nauczania profesji zawodowej, korzystają z różnych programów pomocowych. Uwaga, ileś tam osób, nie wiem ile osób, w każdym razie akurat mojego sąsiada syn się załapał, wychodzi z technikum logistycznego w tym roku z kursem prawa jazdy na samochody ciężarowe, na naczepy, na wszystkie, uwaga, na wszystkie wózki widłowe. Także to są wszystko takie atuty, które przemawiają za to, żeby a może tam iść. Dla przykładu technikum w Brzezinach. Też jest logistyka. Tam dzieciaki wychodzą z niczym. Jeżeli chciały skorzystać z jakichś kursów czy jakichś rzeczy, to wszystko jest odpłatne, tak? Na własną rękę. Także,
Dziękuję bardzo.
szanowni panie, dlatego ja mówię, dlatego do czego ja zmierzam, bo ja szybciutko będę kończył. Teraz tak, dobrze, ale ja zakończę jednym zdaniem. I dlaczego nasze obawy? Dlatego, że nie będziemy mieli możliwości czymś zachęcić tutaj tego naboru, tak naprawdę, tak?
Chwila, chwila.
Ale teraz, szanowni Państwo,
Dobrze, poczekajcie. Tutaj pani, jeżeli pan radny skończył.
dlatego bym chciał, żebyśmy tutaj wspólnie z panią dyrektor, co my możemy zrobić? Dlatego my daliśmy sobie ten rok czasu, zobowiązaliśmy panią przewodniczącą, żebyśmy przez rok czasu pracowali na komisjach zaangażowali też nauczycieli, panią dyrektor, żeby został powołany jakaś grupa tutaj w gminie, żebyśmy szukali tych możliwości, szukali, że tak powiem, promotora, szukali jakichś możliwości, żeby stworzyć od początku na dobry start to technikum.
Proszę, tutaj pani na początku. A, pani dyrektor?
Także chciałbym, żeby pani
Już? Mogę? Teraz ja mogę już?
Czekajcie chwilę.
Ale...
Szanowny panie, ja zaangażowałem tutaj jeszcze do tej mojej wypowiedzi panią dyrektor, tak żebyśmy wspólnie to powiedzieli, co my możemy na ten moment.
No dobrze, no ale jak on cały czas będzie mówił, to nie będzie nikt więcej mówił, tylko pan.
Nie, za momencik odpowiem, ja dosłownie 3 minuty mówiłem.
No, załóżmy.
Postaram się krócej.
Teraz nie wiem, jak jest...
No, niech pan chwilę poczeka, bo tutaj jest do odpowiedzi.
Ja zapomnę, o czym mówił pan radny, nie będę mogła odpowiedzieć
Ja wiem, że może inaczej, jeżeli...
No tak, no bo ja już chciałem tu z wójta skwitować.
na to.
Tego pana, no nie?
Tak myślę, że większość, która tutaj przyszła, także jakoś mnie to nie dziwi.
I teraz zaraz jeszcze pani mi wejdzie i jeszcze w końcu brakiem i tak jak i pani zagubię się troszeczkę, ale proszę, słucham panią.
Dobrze, jeżeli będziemy, prosimy panią dyrektor i później po kolei, tak jak się państwo zgłaszaliście.
Jeśli pamiętam, że o czymś zapomniałam, to proszę mi przypomnieć. Jeśli chodzi o zachęcenie potencjalnych pracodawców, staranie się o patrona, możemy mówić w momencie, kiedy coś istnieje. Jeżeli to jest widmo, technikum widmo, nikt nie będzie nas tutaj.
Ale mimo wszystko rozmowy różne były prowadzone i na przykład Wydział Fizyki Uniwersytetu Łódzkiego obiecał pomoc, sam zresztą, słysząc o takim pomyśle, zaoferował tę pomoc. Chodzi o prace dyplomowe, chodzi o wykłady. Wiemy również, że Politechnika Łódzka też by nas wsparła. To jest na ten moment, kiedy jeszcze nic nie ma. O dalszych krokach możemy mówić wtedy, kiedy ta decyzja zapadnie. To jest jedna rzecz. Tak? O czym jeszcze zapomniałam? Aha, jeszcze tak, bo mówicie Państwo, że poczekamy rok, zastanowimy się i zobaczymy. Jeżeli ta decyzja nie będzie podjęta teraz, to tworzenie szkoły jest na zupełnie innych zasadach.
Kolejka jest. Będę pana pan pani, później pan, pani Agata i pani.
Jest to płynne przechodzenie, przekształcanie teraz, a jeśli szkoła od podstaw, to jest zupełnie co innego, również zatrudnianie nauczycieli. Część nauczycieli znajdzie zatrudnienie w technikum teraz, gdyby, tak? I nie łączy się to z odprawą i zatrudnieniem ponownym. Tworząc szkołę od podstaw, już to zatrudnienie, sprawy kadrowe wyglądają inaczej. To chyba to są najważniejsze rzeczy, na które odpowiedziałam. Widzę, że jest już kolejna osoba.
Proszę bardzo.
Ja chciałam właśnie.
Ja widzę wszystkich, więc widzę kto.
To ja dwa zdania powiem tylko. W zasadzie ja chciałam podkreślić to, że jeśli w tym momencie nie podejmiecie decyzji o utworzeniu technikum, to za rok, dwa to już będzie przespana decyzja, ona nie zdąży. Ta szkoła nie zdąży. Jeśli szkoła ma wypracować renometu, musi w tym momencie, bo za 2 lata będą dwa roczniki szukały szkół średnich i to.
Pani w środku w okularach. Ale no dobrze, to
Teraz to chciałbym zapytać pana jako przedstawiciela i gospodarza tego terenu i przedstawiciela oczywiście nas, jak pan to sobie widzi tą szkołę teraz tak, w jaki sposób?
samozwańczo.
My mamy panu podać coś na ręku i będzie tak, aha, jak źle, no to wy chcieliście tego, tak? A jeżeli coś złego, dobrego, no to ja zrobiłem to, tak? Gorąca przyczyna teraz pana wypowiedzi. I teraz tak, niech pan się zgłosi w te parę lat wstecz, łącznie z tym panem, co mówił przede mną, parę lat jak powstało to gimnazjum. Z czego ono powstawało? No z czego ono powstawało? Jakie miało zaplecze? Jakie miało opinię wśród Łodzi i A?
W ogóle czy
Czy ci panowie, ci te panie nauczyciele, bo nie wszyscy tutaj są, czy oni musieli wyrobić imienia danego poziomu? Ja wiem, że to teraz panu jest trudno wziąć i powiedzieć, no dobrze, ale to dlaczego? Bo boimy się podjąć ryzyko. Czyli nie wierzymy w tych ludzi, którzy tutaj są.
A ponadto, że kierują tymi, ci ludzie kierują naszymi dziećmi. A to, co pan mówił o tam Karolcu, o ten inny, to jest wyższość ludzi, rodziców, a nie tych dzieci. Bo on nie trafił, to musiał przyjechał tu, on myślał, że będzie inaczej, bo tu jest wieś, bo tu jest to, temu nie pasuje. A tu teraz, no tak, dziecku nie ma czym dojechać. Ja 3 kilometry do szkoły podstawowej zapierdzielałem na pieszo. I gros tych naszych, moich rówieśników również. Nikt nie mówi, że nie ma tutaj jakiejś w tym momencie postępu. Autobus, to, tamto. Jak i my możemy wyjechać, tak i do nas mogą przyjechać.
Okej, dziękuję za głos. Pani nauczycielka ze Skoszy.
I tylko teraz jest kwestia, czy wy jako zarząd, znający ludzie tym terenem, pozwolicie tym ludziom tu pracować i wypracować po raz drugi imię tego miejsca. To jest tylko to.
Okej, dziękuję. Proszę, pani Agata.
Mówicie Państwo, że nie będzie zapotrzebowania na technikum. Za 2 lata uczniowie klas ósmych i uczniowie klasy trzeciej gimnazjum spotkają się w technikum i w liceum. Ile jest gimnazjów i jakie będzie zapotrzebowanie, ile jest podstawówek? A więc uważam, że tak naprawdę jest zapotrzebowanie na technikum, bo wiadomo, że te dzieciaki jak spotkają się i z podstawówek, i z gimnazjum, no to co się podzieje?
Jest tylko dyktafon. Załączysz go, nagrywanie, stąd będzie lepiej zbierał.
Coś się stanie z tymi dzieciakami. A więc to nie można zakładać, że tak ta setka pójdzie, a nie pójdzie.
No wiemy, od zera zaczynali ze szkoły przy wyrobienie patronatu
Ale one przyjdą z racji tego, że nie będą miały też gdzie iść. I logistycznie też, jeżeli tu gdzieś Łódź widzę w okolicy, to tutaj też będzie duży napływ młodzieży, a więc musicie też wziąć to pod uwagę, tak? Że to są tak naprawdę 2 roczniki, które będą potrzebowały się uczyć.
Okej, proszę.
20
A, przepraszam. To może jeszcze tutaj panią...
Chciałam tylko powiedzieć, że Państwo nie chcecie ponosić tego ryzyka i brać odpowiedzialności za to, czy stworzyć tu technikum, czy jeszcze czekać, tak? No chcecie rok czasu czekać z tego, co usłyszałam.
Właśnie chyba wręcz odwrotnie. Właśnie chcemy poczekać po to, żeby pewne rzeczy się unormowały, a dwa zebrać.
No tak, ale... Tak, ale czy my możemy
Ale żeby nauczyciele się
Słuchajcie Państwo.
dzieci i położyć to ryzyko, czy dzieci
wykwalifikowali, to to jest studia podyplomowe, to są 3-4 semestry, a więc teraz
Każdy ma pieniądze banku.
Poczekajcie Państwo, po kolei.
Bo my też podejmujemy ryzyko, czy te dzieci zostawić, czy od września posłać już do innej szkoły, tak?
No słuszna racja, jakby nie było, tak?
No ja to rozważam w tym momencie.
Tak jest.
Ja muszę to wiedzieć teraz.
Słuchajcie Państwo, ja dlatego poprosiłem o to spotkanie, po to, żeby porozmawiać, bo to nie... Ja nie chciałbym, żebyśmy prowadzili taką retorykę, że my jako samorząd nie chcemy jakiegoś rozwiązania. Zastanawiamy się nad ryzykami i nad szansami i zagrożeniami pewnych rozwiązań. Albo się coś da, albo się nie da. Pani przewodnicząca tym razem.
Proszę Państwa, ja może zacznę od takiego małego pytania. Kto z Państwa obecnych tu na sali podpisałby dzisiaj zobowiązanie, że wyśle swoje dziecko do technikum branżowego o profilu informatyczno-logistycznym na terenie naszej gminy?
Ale zobowiązanie, że jeżeli nie, to będziemy przez rok czasu pobierać jakieś opłaty. Bo sama deklaracja, słuchajcie Państwo, tak lub nie,
Policzmy. Chwileczkę, policzmy, ile osób.
pensja by wyszła na jakiś czas.
Proszę z jednej rodziny, oczywiście o jedną rękę, tak?
A jak jest więcej dzieci?
Jak jest więcej dzieci?
A jak jest więcej dzieci?
Gosiu.
21 osób.
Ale chwileczkę, bardzo proszę o ciszę.
22.
To może policzmy.
Będę liczyć, dobrze?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
Raz,
Ręce!
sześć, siedem.
Wszyscy, ale to wszyscy podnoszą. No i super.
Jeden.
No po co to liczyć?
18.
Po co to liczyć?
Wyszło mi 18. Rozumiem, że te dzieci...
Tu jeszcze jest 20.
Są zainteresowane nauką tutaj.
A, tu jeszcze... Dobrze.
Ja myślę, że większość dzieci też ma rodzeństwo. Jeżeli ta szkoła wypracuje sobie renomę i będzie w tej szkole fajnie, że rodzeństwo też będzie zachęcone, żeby tu przyjść.
Tak jak przyszły do gimnazjum.
Tak jak przyszły tu do gimnazjum.
Ale słuchajcie Państwo, oddzielmy, ja przepraszam, że wchodzę w słowo, oddzielmy dwie rzeczy. Gimnazjum było ogólnokształcące. Technikum jest kierunkowe. Co w domu chciałby przyjść pani dwóch informatyków albo dwóch logistyków, tak na zdrowy rozsądek.
Jest profilowaną szkołą, tak? Ale zaraz, momencik.
Ale czy oni by chcieli? Mój brat kończył informatyczny, gastronomiczny.
Przepraszam, ale chciałbym pana powiedzieć, że nie było ogólnokształcące, tylko kierunek informatyczny, kierunek sportowy, kierunek WF.
Ale chwileczkę, proszę pana.
Tak było.
Momencik.
Gimnazjum językowe. Także nie było ogólnokształcące.
Ja zapytałam o te kierunki, które były poddane pewnemu sondażowi wśród dzieci i znalazły tam około, powiedzmy, gdzieś 12 chyba osobowe poparcie, tak? Wśród dzieci. Takie zainteresowanie było zadeklarowane, co przecież nie oznacza, bo nie jest to cyrograf na życie, że rzeczywiście te dzieci by w tym kierunku poszły, ale wyraziły takie zainteresowanie. Jeśli chodzi o rodziców, Państwo się odliczyli tu w liczbie 20 osób.
To więcej.
Ale konsultacji z dziećmi własnymi chyba.
Ale trzymajmy się faktów. My liczyliśmy podobnie. Liczyliśmy podobnie, przewidywaliśmy procentowo udział dzieci z naszej gminy, jaki mógłby być w szkole, w technikum o tym profilu. Niestety 20 dzieci to jest za mało, żeby, ale proszę mnie wysłuchać, to jest za mało, żeby podjąć trud organizacji szkoły, zatrudnić nauczycieli kierunkowych, dokonać zakupów stosownych oprogramowania
To jest jedna klasa. No dobrze, a są jeszcze trzy podstawówki w
Zawsze znajdziemy coś, co będzie wygodne.
I tak dalej. I teraz kontynuując, bo ja
Będzie od jednej klasy zaczniemy. To byłoby nie jeszcze
chcę dokończyć nasz tok rozumowania. My jako samorząd gminny nie mamy w zadaniach własnych w ogóle prowadzenia szkoły średniej. Gimnazjum ustawowo należało do naszych obowiązków i dlatego dopóki nie weszła reforma, to my wliczaliśmy koszty prowadzenia gimnazjum w budżet, dostawaliśmy środki za dzieci, czyli subwencje i myśleliśmy o tej szkole niezwykle poważnie, o czym świadczą również inwestycje ostatnich lat, jak między innymi budowa Orlika, na co poszły kolejne pieniądze z państwa i wszystkich mieszkańców naszej gminy podatki.
No to już jest samorząd dla pani.
Teraz sytuacja jest naprawdę diametralnie różna, dlatego że organem prowadzącym dla szkół ponadpodstawowych jest powiat. Gdyby powiat powiedział nam, proszę Państwa, na mapie naszych szkół w tym rejonie brakuje takiej to a takiej szkoły. Dostaną Państwo subwencje i teraz jeśli chodzi o płatność tej drugiej połowy, to mówią na przykład do nas tak: damy Wam 1/4, bo więcej pieniędzy nie mamy, a Wy dołóżcie resztę. My wtedy siadamy, robimy burzę mózgów, wiemy, mamy wiedzę, że taka szkoła tu jest potrzebna i dla zachowania płynności pewnej zatrudnienia dla nauczycieli, komfortu rodziców, mimo że nas to kosztuje, podejmujemy taką decyzję, mimo że to nie jest nasz obowiązek, ale dla dobra społecznego, dla dobra państwa, dla dobra dzieci mówimy: ok, będziemy z naszych podatków łożyć na tą szkołę. Nie.